Ah, what's Toreno up to now?
Co znowu knuje Toreno?
I'm feeling a little exposed here.
Jestem trochę za bardzo na widoku. Jak myślisz, kto to może być?
What's your take on this?
Damn!
Kurde! Myślałem, że są od ciebie.
I thought them was your people.
Listen, Carl, we've got a problem.
Słuchaj, Karl, mamy kłopoty.
Some traitors from another department think they can help the overseas situation by financing militaristic dictators in exchange for arms contracts.
Zdrajcom z innego wydziału zachciało się pomagać za granicą poprzez finansowanie przewrotów wojskowych w zamian za kontrakty na broń. To nie tym ty się zajmujesz?
Hey, ain't that exactly what you do?
Tak jakby, ale my wybieramy lepszych dyktatorów.
Well, kind of, but we get to pick our dictators, degenerates that we can control.
Zboczeńców, których można szantażować.
We try to stay the hell away from these guys of principle, because that just muddies the waters.
Trzymamy się jak najdalej od tych ideowych powaleńców, bo to tylko wszystko komplikuje.
Yeah, okay. Okay, so, of course, these idiots have stolen a consignment of landmines, and they plan to offload them in the Middle East to cause a little ruckus, and everybody goes crazy, and a lot of problems.
Dobra, ci kretyni ukradli całą partię min lądowych i chcą je wysłać na Bliski Wschód, żeby zrobić małe zamieszanie. Potem wszyscy zaczną wariować i będzie z tego tylko więcej problemów.
I mean, Carl, do you like maiming people?
Lubisz rozczłonkowywać ludzi?
Maiming?
Tak tylko pytam.
Some people, shit.
Niektórych tak.
Anyway, the point is, you and me, Carl, we're the same.
W każdym razie obaj robimy to samo.
Now, yeah, it's a dirty job, but somebody's got to do it.
Tak, to brudna robota, ale ktoś ją musi robić.
But if you screw this up, it causes a tinderbox situation all over Latin America and the Middle East.
Jeśli to spieprzysz, wywołasz kaskadę zdarzeń w całej Ameryce Łacińskiej i na Bliskim Wschodzie.
All right. I spoke to the big man.
Gadałem z moim szefem. Masz zielone światło, żeby pozabijać tych skurwieli.
You got clearance to eliminate these fuckers.
Co ty na to?
How's that? Huh?
Man, kill government agents.
Zabijanie agentów rządowych?
<laughs> Kill Schmill. Come on. Don't look at it that way.
Zabijanie sranie w banie.
<laughs> What do you think of it as pest control?
No dawaj.
It works for me.
Wyobraź sobie, że to karaluchy. Mi to pomaga. Nie mogę tu zostać.
All right, come on. I can't stay here now.
Za bardzo rzucam się w oczy.
I'm too hip. I gotta go. Okay? I'm out of here.
Muszę iść, okej? No to spadam.